Siema, siema mordeczki. Dzisiaj będziemy grać w Pet Simulator X, a z tej strony uwaga, uwaga, uwaga. Aha, najpierw mój kolega się przedstawi.
Lubię wodę.pl.
Dobra. Lubię wody.pl to jest mój kolega.
No tak, bardzo fajna nazwa.
Subskrybujcie kanał.
Bardzo fajna nazwa. Polecam.
Subskrybujcie kanał, lajkujcie. No i co? A, że zapomniałem się przedstawić. Ja jestem gameplay.pl. No i tak. No i gramy sobie dzisiaj w Pet Simulatora. Znaczy możecie mnie dodawać do znajomych. Moja nazwa to Olo połączone i ten, i Miller przez dwa L.
A na drugie przez ten Google.
Tak, nie wiem, czy na tym, czy na innym koncie. Nagraliśmy taki odcinek, bo chcieliśmy nagrać na innym urządzeniu, ale no ten, ale nie wyszło i wpadajcie na kanał Olek Miller, nie? Wpadajcie sobie na kanał Olek Miller, tam jest śmieszny filmik, uwierzcie mi.
Jak się nazywa wpadka przy nagrywaniu i tam ja właśnie coś mi się tam się trochę...
O, no.
Tak.
Się Filip się wywalił.
I to było śmieszne.
Tak. Fajne. Dobry tam luz. Ryzyk fizyk. Słuchajcie, robimy ryzyk fizyk. Ryzyk fizyk. O, hoverboard. Kupię hoverboarda, którego już mam i wydam dwa razy Robuxy. Słuchajcie,
A i tak byś go nie kupił, bo już masz.
chcę wam coś powiedzieć, że dzisiaj mój kolega ma urodziny,
No.
więc jeśli możecie, to złóżcie mu życzenia w komentarzu. Proszę. No, zrobi mu się na pewno bardzo miło, prawda?
No.
A teraz sobie
Ale już się tak ucieszyłem się, jak o tym pomyślałem.
pójdziemy na Pixel Worlda i będziemy czasem robić takie odcinki 10, 11 minutowe, a na 10 subskrypcji do końca roku szkolnego specjal.
No.
Specjal, specjal. I to będzie bardzo fajny specjal. O Jezus Maria, wy się nawet nie wiecie, co to będzie. Bo już mamy tutaj zaplanowane, prawda?
Prawda? Mamy zaplanowany specjal. Prawda? Prawda?
Tak! Tylko żeby to nie było tak jak na tym innym kanale. Jezus, ja...
Filip, koledze się chce śmiać. Wybaczcie, ale po prostu sobie się to przypomniało.
Po prostu, bo jak o tym pomyślałem, o tym, Jezu, jak to było takiej grze, jak ja wtedy przy tej wpadce się tak wywaliłem, to było takie śmieszne.
Dobra.
A tylko żeby tak się przy 10 subskrypcjach nie stało na ten specjal. Ale najwyżej można od nowa.
Będzie źle. I mam nadzieję, że wbiję 50 subskrypcji do końca całego roku. Jest to chyba możliwe, prawda?
No.
A więc subskrybujcie, lajkujcie. No i co? Możecie pisać też, jakie gry chcecie. Nie tylko z Robloxa, ale też z innych filmów. Znaczy gier. Z Robloxa też możecie pisać gry, ale też inne możecie.
No, ale no to można, nie wiem, inne jeszcze są.
No i ten tego. No to zaraz sobie odbieramy prezent. O, tutaj już widzicie, już dwa odebrałem, zaraz będzie kolejny. Bum, bum, bum. Czemu tak mało? Ej, wypieprzaj z tymi swoimi petami.
<laughs> XD.
Ty picko jedno.
<laughs>
Przepraszam za słownictwo, ale mnie zdenerwował.
XD.
Dzisiaj mam bardzo ciężki dzień. Ale dzięki wam mogę się trochę wyluzować.
Ej.
Właśnie grając. I mam nadzieję, że podoba wam się to, co robię i że będzie fajnie. Ten odcineczek może być troszkę nudny, bo no, to jest mój pierwszy odcinek na YouTube.
No i to tak, no. Mhm.
Kiedyś miałem takiego kolegę, opowiem wam taką historię z kolegą. Kiedyś miałem takiego kolegę, on miał taką chorobę, nie pamiętam już jaką, ale jakąś taką dziwną chorobę. I on tam nie mógł, nie wiem, miał taką chorobę, że jak mu coś nie wyszło, to przeklinał. No i pewnego dnia nagrywał odcinek na YouTube, bo chciał zostać youtuberem.
Mm?
No i ten. No i mu tam coś tam nie pykło i tak wydarł i tak przeknął na odcinku, a później to wstawił.
Ludzie, jego kanał został zbanowany. To słyszałem, że normalnie kurde nie mógł mówić przez tydzień.
O Jezu, no nie, to chyba coś jest nie tak chyba miał.
Mówię, że miał taką chorobę.
No wiem, to taka dziwna.
Właśnie wiem.
Nie słyszałam.
No, że tam taki jeden z naszej szkoły też tak ma. Tylko że on się nie wydziera tak.
Który? Ale który to jest?
Borys Jaworowski.
A, no to tak, no to on to też. Taki jest, taki jest.
Właśnie o tym mówię. Słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie w komentarzach, co jeszcze możemy nagrywać. Zaraz sobie otworzymy troszeczkę jajeczek. No i ten. No i sobie trochę pogramy. <coughs> O jest dużo. Jest dużo, jest dużo. No więc ten. No. Mamy 17 milionów. Pozbieramy nie wiem ile. 30? 35? Ile zbieramy?
Ale ile subskrypcji?
Nie.
Lajków.
Nie, tu.
A, Jezu,
Jezu, kolega już.
ja nie wiem, o czym ty mówisz. Czy o subskrypcjach, o lajkach, czy o czymś innym?
Nie. O końcach.
A, dobra. <laughs> Ja myślałam o czymś innym.
Zapraszam na kanał Olek Miller przez dwa l ze spacją. Tam była właśnie ten filmik ze wpadką przy nagrywaniu.
Bardzo fajne, śmieszne.
<laughs>
O Jezu, ja się z tą kamerą wywaliłam już. Nie wiem, nie mogę się tak. Już nie, dobra, nie mogę tak teraz.
Dobra. No i na razie to sobie tak rozwalamy. No i mam nadzieję, że Wam się podoba. Jak tak, to subskrybujcie i lajkujcie. A na pewno uda się nam dobić 10 subskrypcji do końca roku szkolnego. Oj, trochę mnie ścięło teraz. Mamy już 25 milionów końców. Niech się zrespi jakaś duża skrzynia, proszę, blisko.
Żeby było fajnie, bo duże skrzynie są duże.
I my będziemy się celować w takie odcinki 10, 11 minutowe.
I dużo forsy. No.
A na 10 subskrypcji do końca roku szkolnego specjal.
A więc tak tutaj odbieramy. Macie do wygrania tego nubka. No, on jest nubkiem właśnie, jak jego nazwa wskazuje, ale według mnie ma swój urok i warto jest go wygrać.
O no. Znaczy na przykład do indeksu, bo ogólnie jest do indeksu, albo jakby ktoś się spoczątkował w grze, to nawet taki pet by był nawet niezły.
Jest epic.
Nie byłby zły, jak na sam początek.
Jest duża skrzynia.
500 ileś damage'a to na sam początek to spoko.
Niech ta się skrzynia rozwali. Otworzymy parę jajek i ten. No i kończymy odcinek. Długo tylko niech to się już rozwali. Jeśli nie włączę komentarzy, to sorry, ale mogło mi coś tam umknąć. No i ten. No i teraz sobie otwieramy jajka. Ogólnie to jest jeszcze do sprzedania 404 Demon, Mythical Dark Matter.
Jak ja mam to...
No i jest ogólnie do sprzedania. Dobra. Ogólnie to ten. To już ten tegos. Tam. Ale wzięło. No dobra, no to słuchajcie, to teraz się udamy na Pixel Forest. Kupujemy parę jajek. Te za 9 milionów. Nigdy mi nie wydropi Huge Cat. Ale warto próbować. Pixel Wolf. Nice.
Może mi wypadnie, ale nie wiem. No.
Wątpię w to szczerze, że wypadnie.
Wypadnie teraz.
Pixel Wolf.
No to przynajmniej wilk wypadł.
Pixel Wolf. No przynajmniej nie Pixel Pink Smile. Dobra, a więc my się żegnamy. Elo.
Bajos, bajos.